Uwaga, to nagranie nie jest moje. Zostało znalezione na komputerze byłego youtubera znanego jako DeadBits. Zapis pochodzi z roku dwa tysiące szesnastego. Niektóre pliki mogły zostać uszkodzone lub automatycznie zmodyfikowane przez system. Udostępnione wyłącznie w celach archiwalnych. Nie próbuj tego szukać. W sieci od lat krąży legenda o tajemniczym serwerze Team Fortress dwa, do którego nie można było się dostać przez oficjalną listę. Serwer ten nie miał nazwy w menu, a jedynie ciąg znaków przypominający uszkodzony hash zublow trzydzieści siedem slash deep. Ci, którzy trafili na jego I P, ponoć znalezione w starym archiwum for dyskusyjnych lub na usuniętej wiki modów Source, wspominają, że serwer był całkowicie pozbawiony H U D i komunikatów. Gra toczyła się w trybie medieval, ale gracze nie mogli zmienić klasy. Każdy, kto dołączał, był wrzucany do red jako snajper, szpieg, pyro czy medyk. I to właśnie medyk stał się centrum tej historii. Na serwerze zawsze był jeden bot, doktor Vice czterdzieści siedem, niezmiennie wybierał klasę medyka, nie komunikował się, nie ruszał się jak zwykły bot. Używał Bonesaw, ale jego model był zardzewiały, z pulsującym czerwonym światłem na ostrzu. Medigun, z którego korzystał, miał czarną końcówkę i wysyłał promień w kolorze ciemnego fioletu, przypominającym zakrzepłą krew. Gracze zgłaszali, że leczenie przez doktor Vice czterdzieści siedem prowadziło do dziwnych efektów. Ekran zamazywał się lekko, postać zaczynała poruszać się z delikatnym opóźnieniem. Po śmierci model nie upadał, tylko pozostawał nieruchomo w pozycji stojącej z opuszczoną głową i bez twarzy. Zaginiony materiał. Jeden z youtuberów znany pod nazwą DeadBits opublikował wideo, które zdobyło popularność w zamkniętych kręgach graczy T F dwa. Pokazał na nim, jak wszedł na wspomniany serwer i zagrał na mapie nazwanej reanimate lab bunker kropka b s p. Mapa była surowa, bez tekstur, z betonu i ciemno-czerwonych świateł. Nie było tam przeciwników, tylko echo i szum, jakby mikrofon zbierał coś spoza gry. Po pewnym czasie drzwi na końcu korytarza otworzyły się samoistnie. W środku znajdował się medyk, siedzący nieruchomo przy biurku z twarzą skierowaną w monitor. Na ekranie monitora migał tylko jeden napis. Reanimacja zakończona. Dusza została. W kilka dni po publikacji tego filmu kanał DeadBitsa zniknął z sieci. Wszystkie filmy stały się prywatne lub niedostępne. Konto Steam youtubera było przez krótki czas widoczne jako offline i potem całkowicie zniknęło, również z platform śledzących jak SteamDB. Niektórzy użytkownicy twierdzą, że widzieli jeszcze przez chwilę jego ostatni komentarz w opisie filmu. Kto został wyleczony, nie należy już do siebie. Zaginione pliki. W tym samym okresie pojawił się plik log, nazwany Reanimacja Mayfi czterdzieści siedem log. Znajdowały się w nim pseudonimy kilku graczy, którzy rzekomo uczestniczyli w tej sesji. Obok każdego niku był zapis w stylu make file, kopiuj, edytuj. Player, max cztery, cztery Class Heavy, Efekt Dellinger, Player, W O, Class Pyro, Efekt. Zgodnie z miejską legendą, kilka z tych osób zniknęło z internetu. Ich konta na Steam i Discordzie przestały istnieć. Jeden użytkownik, który podał się za przyjaciela gracza o niku W O, twierdził, że jego znajomy zmarł przy komputerze z włączonym T F dwa. Przestroga. Od czasu tych wydarzeń nikt nie widział już serwera PonyHate B L cztery T slash D.